Yeah. Jestem jak melodia, jestem duszą tego świata mechaniki myśli kwantowej. Neurony myśli done, wnikam w stan mega serca płonę. Pole źródła mej wnęki, energii się układa. Siła wyższa, siła w nas, siła woli. Oto prosta recepta, lek na Matrix. A tym lekiem jestem ty, twój duch, twoja kwantowa siła ducha świadomości przez pryzmat myśli tworzenia. Ta jedyna technika życia, oddechu, myślenia. Z rozwojem ducha, spojrzenia, istoty człowieka zmienia nas nasza planeta. Mamy nadzieję i mamy marzenia, cele gleba otoczenia każdą chwilą wpływ wywiera energia. Ja widzę to do mnie dociera pozytywny wizerunek wibracji serca, aury wywiera wpływ zrozumienia. Słyszę głosy, świadomość, świat, planeta Ziemia. Gatunkiem na ziemi ducha, obserwatora. To moje myśli pierwiastkiem odbicia lustra. Za dnia i w nocy przez sen i zwyczajny dzień. Szukamy prawdy, szukamy rozwiązania. My mamy siłę, mamy moc ducha kontroli świat tylko nas przez czas goni aktualny wymiar tunelu urywane, ale los przez znak podpowiada twoje serce. Dla każdego z nas od serca jest brama do możliwości własnego życia kontrolowania. A, yeah, puka świat kontrolę. Podpowiada twoje serce dla każdego z nas. A. Pole źródła mej wnęki, energii się układa. Siła wyższa, siła w nas, siła woli. Oto prosta recepta, lek na Matrix. A tym lekiem jestem ty, twój duch, twoja kwantowa siła ducha świadomości przez pryzmat myśli tworzenia. Ta jedyna technika życia, oddechu, myślenia. Z rozwojem ducha, spojrzenia, istoty człowieka zmienia nas nasza planeta. Mamy nadzieję i mamy marzenia, cele gleba otoczenia każdą chwilą wpływ wywiera energia. Ja widzę to do mnie dociera pozytywny wizerunek wibracji serca, aury wywiera wpływ zrozumienia. Słyszę głosy, świadomość, świat, planeta Ziemia. Gatunkiem na ziemi ducha, obserwatora. To moje myśli pierwiastkiem odbicia lustra. Za dnia i w nocy przez sen i zwyczajny dzień. Szukamy prawdy, szukamy rozwiązania. My mamy siłę, mamy moc ducha kontroli świat tylko nas przez czas goni aktualny wymiar tunelu urywane, ale los przez znak podpowiada twoje serce. Dla każdego z nas od serca jest brama do możliwości własnego życia kontrolowania. A, yeah, puka świat kontrolę. Podpowiada twoje serce dla każdego z nas. A. Pole źródła mej wnęki, energii się układa. Oto prosta recepta, lek na Matrix. A tym lekiem jestem ty, twój duch, twoja. Duch, twoja.